Trzy słowa do mamy? O Boże święty. Nie wiem, Maciek, nie wiem. Pierwsza dyskoteka. Mm, jednak mamy. Jednak mamy, chociaż e, no taty też w sumie, no bo te, też miał jakiś ale, tak? Wróć o tej porze, nie za późno. E, Mało tego, poszłam na imprezę i co? Mama godzina dwunasta, dziecko, kiedy będziesz w domu? <laughs> Także po prostu i jak nie daj Boże nie odbierałam, es em esy, dziecko, kiedy będziesz w domu? Także no, zabawnie, zabawnie było.
Ogólnie rodzice mi mówią, że byłem grzecznym dzieckiem, tak. Coś hardkorowego? O, nawet chyba było przed osiemnastką moją. Być mama bardzo się martwiła oczywiście. Ehm, taki charakterystyczny tekst o normalnej godzinie wróć do domu. <laughs> Myślę, że mi ufała i do tej pory mi ufa. Nic takiego chyba strasznego nigdy nie przeskrobałem.
Co było, jak mama się nie zgodziła? Próbowało się trochę po kryjomu gdzieś tam e, coś wykombinować, chociażby rzadko, no to ja tam zazwyczaj usłuchana byłam, więc, więc po prostu się nie zgodziłam, to się nie zgodziła, no.
Drodzy rodzice, dziękuję za...
Wiesz co, no nie pamiętam, czy coś takiego przeskrobałam. Ja byłam, ja, znaczy, ja byłam nieznośnym dzieckiem, ja byłam okropnym dzieckiem, byłam histeryczna, chimeryczna, potrafiłam tupnąć nóżką i postawić na swoim, także tam rodzice mieli ze mną e, przeboje niesamowite.
Hmm, jak rozrabiałem, to mama zaraz wyczuła, że coś jest nie tak. Także to było przesłuchanie. Tata zawsze słuchał cierpliwie. I zawsze na koniec, jak mama się nakrzyczała, to tato spokojnie udzielał dobrą radę.
Takie, takie moi charakterek to mam najbardziej po mamusi. <laughs> Jednak po mamusi. <laughs>
Tata wyjeżdża za granicę od... właściwie od kiedy pamiętam. Być może miałem trzy cztery lata, jak zaczął wyjeżdżać. I tak do tej pory z jakimiś przerwami ciężko pracuje.
Tata wyjeżdża... E, dobra, bo dla mnie to jest drażliwy temat, wiesz? Wiem, wiem, ale po prostu ja się rozpłaczę, wiesz, bo kurde zawsze go nim, znaczy był, ale wiesz, on wyjeżdżał, ja zawsze ryczę i tak dalej, to jest takie... Dobra, ale zaraz się uspokoję.
Tato prezenty przywoził za granicę, tak. Słodycze, zabawki, gwiazdki Milky Way'a takie były czekoladowe. Mama zawsze trzymała w szafie u góry, żebym nie dosięgnął. O, no jasne, że sięgałem. <laughs> Dziecko sobie zawsze poradzi.
No właśnie miałam siedem lat, wiesz, jak on zaczął wyjeżdżać, więc to tak było. Ale pamiętam, jasne, pamiętam jak zawsze po Bożym Narodzeniu e, wybieraliśmy się na sanki, e, tata tam ciągnął te sanki, e, oczywiście uparcie, no to szybciej, szybciej. Ja tam ledwo zipiał, ale dobra, jeszcze szybciej. Także pamiętam właśnie takie wspólne wypady na, e, na sanki e, wieczorami, nad jezioro, na grilla. E, no mnóstwo było faktycznie tych, tych wypadów. Trochę, trochę mniej tego czasu się spędzało z tatą, no bo tata na wyjazdach, ale no, wiem, że zawsze, zawsze tutaj jest blisko. <laughs> On to będzie ryczał cały czas, także... Och, dużo prezentów. <laughs> Zawsze było góra, góra słodyczy i po prostu ja te słodycze potrafiłam opędzlować, wyobraźcie sobie, w dwa dni. Naprawdę, ja potrafiłam w ogóle skitrać je. Mój tata jakiś Milky Way przywoził. Ja potrafiłam zabrać te Milky Way do siebie do pokoju, skitrać się w szafce i zjeść sama, żeby siostra nie miała. <laughs> Także potrafiłam, potrafiłam te czekolady, te, te słodycze e, skitrać i sama zjeść. Po prostu, bo tak chciałam.
Some of it's just really dumb, but I, I love it when you sing to me, and you.
Moja mama jest dobrą, uśmiechniętą kobietą, bardzo wrażliwą, czułą, ciepłą. Mamie chciałbym podziękować za, za dobre serce, za uśmiech, za łzy też. Też są potrzebne. Mamo, chciałbym ci powiedzieć, że bardzo cię kocham i dziękuję ci za wszystko.
Mamo, tobie chciałabym powiedzieć, e, podziękować za to, że zawsze mogę, zawsze jesteś wtedy, kiedy cię potrzebuję i zawsze mnie wesprzesz, wysłuchasz, pomożesz. E, e, za, a, za to też ci dziękuję, mamo, że potrafisz mi bardzo często przemówić do rozsądku, kiedy ja tam gdzieś uparcie stoję przy swoich błędnych racjach i tam uparcie próbuję udowodnić, że ja mam rację, to często potrafisz po prostu e, trochę sprowadzić mnie na ziemię i, i, i wiele dzięki temu ja zyskałam. Także za to, za to ogromnie dziękuję. Mamo, dziękuję za...
Mój tata Kiedyś kolega mi powiedział, że nie spotkał bardziej miłego czy sympatycznego człowieka. Więc myślę, że to go bardzo opisuje.
Tobie, tato, dziękuję, że mimo tych dzielonych kilometrów zawsze jesteś blisko, mimo wszystko. Zawsze potrafisz, wes- potrafisz wesprzeć i e, jakieś, dodać mnóstwo otuchy. Zawsze e, interesujesz się, co się dzieje w moim życiu, w, w życiu mojej siostry i dzięki temu jesteś, e, byłeś, jesteś i zawsze będziesz obecny w naszym życiu. E, I dziękuję Ci też za to, że zawsze masz czas właśnie, na, aby nam pomóc. Za każdym razem, kiedy Cię poprosimy, Ty zawsze masz chęci i zawsze masz czas, potrafisz wszystko odłożyć i po prostu nam pomóc. I za to Ci dziękuję.
No, tacie chciałbym podziękować za, za ten czas, kiedy go nie było, kiedy ciężko pracował, pracuje nadal. No i też przede wszystkim za tę chwilę, kiedy był z nami. Za wspólne wakacje, zawsze co roku jeździliśmy razem. Pierwszy raz zabrał mnie w góry. Trochę mi o nich opowiedział i tak mnie tym zaraził też. I właściwie no, taka pierwsza nasza wspólna wycieczka z Madzią to właśnie była w góry też w te miejsca, które mi tato pokazał.
Music comes from. Some of it's just transcendental. Some of it's just really dumb. But I, I love it when you sing to me, and you, you can sing me anything.
Pamiętam taką jedną radę mojej mamy, bo ja, no mówię, ja jestem chimeryczna i histeryczna, że tą dumę czasami trzeba sobie schować do kieszeni, żeby, żeby coś zyskać, tak? Że trzeba um, iść na kompromis, e, trzeba troszeczkę sobie czasami odpuścić, żeby coś zyskać, bo więcej można stracić e, właśnie tym, że się ktoś zaprze i powie, a ja zrobię po swojemu, tak? Ja zrobię tak, jak ja chcę i obrócę się e, swoją dumą, tak? Uniosę się swoją dumą. A więcej właśnie można zyskać tym, że jednak e, gdzieś troszeczkę się spasuje i, i, i troszeczkę schowa się tą dumę w kieszeń i wtedy faktycznie można więcej zyskać.
Kochani rodzice, <laughs> dziękuję za...
W moim domu <laughs> pałeczkę zazwyczaj przejmowała mama. Była tą osobą raczej bardziej decyzyjną, że tak powiem. Tata, no tata, tak jak mama powiedziała, no to tata czasami przytaknął i na tym się skończyło.
U mnie w domu rządzi mama, tak, tak myślę, bo <laughs> lekcje odrabiał ze mną, zależy z jakiego przedmiotu, z matematyki zawsze tata, Musiał mieć ogromną cierpliwość do mnie, bo z matmy to ledwo, ledwo. Mama pisała ze mną wypracowania. Nie no, tato zawsze był cierpliwy. Najpierw sam czytał cały podręcznik i później mnie uczył dopiero.
E, Lekcje pomagała mi odrabiać siostra, dlatego że mama miała mało cierpliwości. Także jak czegoś tam nie rozumiałam, to zawsze było: dziecko, jak ty możesz tego nie rozumieć, przecież to jest takie proste. A siostra jednak spokojnie, spokojnie, dziesięć razy wytłumaczyła to samo, ale w końcu zrozumiałam. Także lekcje to jednak domena siostry.
No one can lift a damn thing. It's full of charts and facts and figures and instructions for dancing.
Kochana siostro, dziękuję Ci za to, że zawsze możemy na siebie liczyć w gorszych i w lepszych chwilach. Za to, że... Boże, za wszystko, po prostu za wszystko. Tutaj nie można określić jakoś kategoriami, bo my po prostu staniemy za sobą murem zawsze i, i naprawdę to jest taka siła sióstr, która będzie nigdy nierozerwalna. I naprawdę cieszę się, że Ciebie mam i mam nadzieję, że takie relacje, jakie są teraz, będą między nami zawsze, bo, bo tak bym chciała.
Some of it's just transcendental. Some of it's just really dumb. But I, I love it when you sing to me, and you, you can sing me anything.
Tato, do ciebie krótkie trzy słowa. Bardzo cię kocham i również za wszystko ci dziękuję. Jestem wam bardzo wdzięczny.
Trzy słowa do mamy? O Boże święty. Nie wiem, Maciek, nie wiem. Mamo, kocham Cię.
Wedding rings.